Face.
Face to face dalej mamy,
No to
Nikt z nas nie
no.
jakiś masz problem?
zmienił samochodu Shepard, tylko tryhardowiec tak naprawdę za ten czas.
Shepard tryharduje, no.
Ale zmieniłem
No, Shepard wiadomo,
Bez kitu.
sobie no po prostu, no.
Ta zawsze zmieniał auto, no.
spocony.
Można sobie wybrać, to
Mokry już jest.
Ta, że
wybieram, a
Już leci po
najszybszym
to, że wy
plecach.
jechać.
Wszyscy się zagadali, po prostu kliknęli Enter.
jesteście debilami, to jest już wasza sprawa.
Leci po plecach już tam.
Ta, Shepard najszybszym jedzie.
Kurde bele, nie tu.
<laughs> Hahaha, ale imbecyle.
Debile. <laughs>
<clears throat> Czy wszyscy pojechali, Shepard?
A pierwszy to ogarnąłem. Nie, ja od razu zawróciłem, bo akurat
Nie, nie.
Wszyscy
przypadkowo
Nie, ja nie.
Nie, Sylo
się popatrzyłem do
zakręcili.
pojechał...
tyłu.
Ja wolniej zakręciłem, przyznam się.
Nie, no ja poje...
No nikt nie wziął tego, nikt nie wziął boosta nawet do W.
Nie, przy... ja z Sylem... Nie, ja z... ja z Sylem pojechaliśmy do, od razu do punktu, no ziomek.
Ja zakręciłem do tyłu od razu, bo widziałem, że tam się zmieniło.
No wy, no tak, no my też przecież od razu zakręciliśmy po tym,
Ja też.
Nie no, w ścianę uderzyłeś.
po W.
Nie.
Ja nie, jak coś.
O.
Ja później
<laughs>
No właśnie.
dopiero.
<laughs> Widzisz? Widzisz?
No
O, ty
Ale ja się
ja jechałem,
kur...
przyznaję.
tylko no wiesz, różnica jest z pierwszego miejsca, a czwartego. Się obrócić.
Aj, tam gówno prawda.
No gówno
A to, a
Gówno jak
prawda, dokładnie, dokładnie
to
nowy iOS.
to.
akurat nie jest prawda, prawda.
Ale poleciałem za daleko trochę.
Dokładnie, gówno jak nowy A S, dobrze to powiedziałeś.
I każdy Android, elo.
Ale nie, no odbijanie takie słabe, słabe.
Dobra, tam musiało jeszcze sobie powydłużać.
Stać się na więcej, Pax.
No, słabe, takie, stałe, tylko takie,
Ta, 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 ta.
Powiem tak.
Najprywatnie.
e, dobra, i inne też, e, e.
Uuu!
Wow.
Ten bolid lata!
Telefon aktualizował mi się około piętnastu minut.
A Paxowi dwie i pół godziny?
No bo mam neta tu słabego.
Co jest?
Czego ty nie rozumiesz?
Ale nie...
Czy ty masz ujemne I Q? Wiesz, co to jest słaby internet?
Neta, neta, neta słabego, neta. Nie, to jest, nie, to jest iOS, to jest iOS, iOS,
Wiesz, gdzie mój router stoi? W twojej dupie w Krakowie. I wiesz...
Ale...
iOS,
A wiesz, że on też ma
Ale...
iOS, iOS.
iOS-a, debilu? Ty jesteś...
Ja też mam iOS-a.
Ty jesteś... Ty jesteś...
A ile on zapłacił ze swojego?
iOS, iOS, o!
Ja za swojego dwa tysiące.
O!
No, iOS, iOS.
Io, io!
Szukaj sobie pomocy, iOS, iOS.
I drugie dwa za dodatki do niego.
Cukren, cukren.
Ja zapłaciłem tysiąc za swojego i co? I macie coś?
Jezu, Jezu.
O, to ci odwaliło od kaski.
No.
Też tyle bym chciał.
Cukren, cukren.
No. iOS, iOS, gnoju.
To dlatego teraz... <laughs> Ej, to dlatego teraz się pobiera aktualizacja dwie godziny, a nie...
O.
iOS, iOS.
iOS, iOS.
Sylo, dawaj.
Ja uwielbiam to, jak Sylo nigdy nie trzyma swojej strony, tylko zawsze nóż w plecy, backstabuje po prostu swoich.
Ja lewą, ty prawą. To jest Szako.
No daj.
O, pieprzony
Nie no, iOS jest fajny.
O.
backstabber.
Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy mi się na Androida teraz przeniósł. Chyba żebym dostał jakiś telefon za darmo z Androidem.
O, o.
<laughs> Pax, nie zrób tej głupoty. No i zrobiliśmy.
Ty zrobiłeś. Ty zrobiłeś to najważniejsze. O, o.
O Jezu.
Jest już ciemno, ale...
iOS, iOS. Ale wszystko jedno.
No i...
No.
Mam nadzieję.
O, o.
Shepard, to mogę ci powiedzieć, że w pewnym quizie, jak był quiz muzyczny, nie?
Słucham. Hmm? No.
A, w sumie tak.
Niektóre pytania były zmieniane. Więc na przykład w, w pytaniu muzycznym właśnie,
Tak? O kur... Nie.
Które ja miałem.
No.
jak, jak ty, tak, Shepard też miał,
O.
Sylo, ale nie musisz mówić, wiesz?
to Shepard dostał jakąś tam piosenkę taką <clears throat> konkretną pod niego, taką poważną, że
Nic się. Nieważne, no.
I, i nie zgadł.
skumał, a Sylo dostał Fila, <laughs> jak anioła głos,
No, zgadłem akurat.
O, to łatwe.
Naprawdę?
żeby znał. Tak.
Zenka było mi dać, bym wiedział, o co chodzi.
<clears throat>
A, zna, a, a znałeś ten? Y, chociaż film, czy...
Znałem to akurat.
Okej. O to...
Wiesz, bo to była taka odpowiedź, że był w stanie łatwo ją odrzucić.
Ej!
Wiesz, to była odpowiedź tego typu.
A.
Ale zaskoczyłem Hoga tego i tak, a to w odcinku zobaczycie.
No właśnie miałem mówić, zamknij ryj.
Dokładnie.
To nie słuchaj.
Ej, spoceńcu, co ty za F-kę palisz?
<laughs> Pax się sfrajerzył, co jest?
Nie, no ty jesteś frajerem.
Ej, ja nie mogę ściany rozwalić z amunacją, co się pojawiła.
Frajer, frajer.
<laughs> Pax się...
Przemyślański frajer.
Co się
Ja
<laughs>
stało?
nie mogłem ściany z
Spadłem.
Robisz, Pax?
amunacją rozwalić, ej, to
No i dobrze, wypchałem go.
Powaliło cię!
oszukane było.
Wypchałem go, pierwszego wypchałem.
O.
Uważaj, żeby ta ściana się odnawia i się rozwalić później nie da, multiplą.
O.
Dobra.
O, rozwalił multiplą.
To nie jest multipla. Mul- to jest multipla, generalnie panto?
Czy ty, Sylo, wiesz, jak wygląda multipla?
Tak, Sylo jedzie pan to mówi multipla.
Panto, panto to multipla.
<laughs>
That was she said.
Pa, stylu? Panto multipla. Nie, nie, nie. Uff.
No tu rura leży.
O, autobus ekipy.
Aha, niezła rura to z ciebie jest, Paksik, tak
Dzięki.
Ej,
No wiem, wiem.
naprawdę.
gdzie są, gdzie jest ten trip po Polsce autobusem ekipy?
Bo ten I O S, I O S, to też dlatego.
Nie no, frajerzyna.
O!
Uuu, frajer alert, frajer alert.
Lamus! Lamus!
Halo, wykryto frajera.
Znowu!
Baza frajerów została
Boczek.
Lamus!
zaktualizowana.
Lamus denty, aha, iOS, kurczę.
Ale... Boczek, nie
iOS, iOS.
No Sylo, pierdolnij pierwszego!
obrażaj Iosa. Sam wjechałeś we mnie, wariaciku mój drogi, no.
Jo, jo, jo.
Kurwa.
O, o kurczę.
Czy ty rozumiesz, na czym polegają face to face'y?
Tak, że jedziesz do punktu.
Napieprzamy w pierwszą osobę, a nie...
No dobra.
Oj, co? A ty we mnie wjeżdżasz przecież.
To jest piękne, Boże! To jest najlepszy skład na face to face, bez kitu, nie ma lepszego.
Jedziesz pierwszy, Pax, co narzekasz, chłopie?
To prawda.
O.
No jadę, bo se
To prawda.
O.
zwy... Walczyłem.
Pierwszy jest Pax, jakby co, tak tylko powiem.
O kur... Już nie jestem. Hogaty pierwszy.
No pierwszy jest
<laughs> To ja se
Dzięki mnie!
Sylo, tak tylko
A, Sylo jest
wywalczyłem.
powiem.
pierwszy.
Dzięki mnie już nie jest. To
Pierwszy
To Hogaty pierwszy.
prawda.
jest Sylo. Nie, Sylo.
Nie no, Rudy jedzie na pierwszym miejscu, ale on mnie zaraz...
Sylo jest pierwszy.
Jak? To kto jest pierwszy?
Ała!
No Sylo był pierwszy, no mówię.
I Boczek uciekł, no, no akurat
Teraz ja jestem.
Teraz już Boczek, teraz już Boczek.
Boczka musiałeś przepuścić, no.
Tak, teraz już ja. To
W
Z Boczkiem zawsze
prawda.
momencie, w którym to mówił, akurat już był...
farciarz jeden, no.
Ej, bo jest sprawa, Pax.
No jedź bardziej po lewej i się zmieścimy.
<laughs> Jest, jest panowie, sprawa.
Widziałeś? Widziałeś? O kur...
No widziałem, widziałem.
Jest sprawa, panowie.
Czym ty, Boczek, jedziesz?
Nie no, przeleciałem to.
Jest sprawa,
Nie, nie.
Ty gnoju.
uciekaj.
W dupę se tą buggy rampę wsadź, ty Boczku, ty! Debilu jeden.
Nie, ale...
Uciekaj, Shepard!
No, uciekaj. To uciekaj, Shepard!
Uciekaj!
Nie, nie, Pax, nie, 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 nie.
Uciekaj, Shepard, uciekaj! Boczek jestem!
Mówiłem, że frajer alert.
Ale,
No.
Mówiłem, od razu krzyczałem, wyczułem.
bo jestem ostatni, ja jestem ostatni, ja
Tak,
Wyczułem nosem.
jestem ostatni.
tak.
Pax, wiesz co robimy z nimi?
Ta, ty, ty, ja widziałem, co ty robisz.
Jedź, jedź, Shepard przede mną.
Omijasz i walisz w drugiego.
Ta! Uciekaj, Shepard, ty to słyszałeś przed chwilą?
Ja widziałem, ty, no. Warszawski koks
Pax, wiesz...
No.
trafia w drugiego tylko.
Tak.
<laughs> To ja pierwszego nie umiem za pierwszym
Pax, wiesz co robimy z nimi?
Nie masz
razem.
Pax, wiesz co robimy z nimi?
wsparcia. W Sylu nie masz wsparcia, niestety.
Pax, wiesz co robimy?
Weź, bo ci, no.
On tak się zbackstawuje, bo on nawet... Ale ja jestem w stanie uwierzyć w to, że on by zapomniał w ogóle, że ty masz jakiś, jakikolwiek macie sojusz.
Tak.
Jak po prostu wjechałby w ciebie tak, o sorry, jakby, sorry, sorry, jakby,
To prawda, to prawda. To plus jeden.
Nie dałbym by
uh, uh.
Czym on jedzie?
zapomnieć się.
Sojusz z Sylem zawsze kończy się na tym, że Sylo ci wbija sztylet w plecy po
Czołgiem, dobra.
W
prostu.
Tak.
dupę.
Za każdym razem.
<laughs> Dłuto, chłopie.
O, fajnie, Pax. Fajnie mnie wywaliłeś, nie? Ten Pax.
A tam jeszcze masz dwie rampy.
O.
Jedno już.
Wypadł Boczek mi z tą rampą.
Bo generalnie był nade mną.
A.
Koło straciłem, ty!
Wówczas.
<laughs>
Właśnie Shepard dlatego tego nie zrobił, żeby nie stracić koła.
Ale jadę dalej,
Jakby
A ja nie
jadę dalej, chłopie.
nie, nie, dlatego nie jechałem, dlatego nie jechałem pod ciebie tak idealnie.
straciłem, ja nie straciłem.
W sensie tak mogłem,
Tak, tak.
Ja se poradzę, patrz tu.
ale... Nie,
<laughs>
O.
nie, nie!
Co?
O.
Uff.
Cukren, cukren.
Jajco.
Chłopie, ty mi...
No, tak samo pierwszego i trzeciego wali.
Dobra, zobaczymy, czy się przepchamy, panowie.
Co on ma teraz? Fantoma ma, nie no Boże.
Tak. Ale tu będzie pewnie tak, że będę musiał poczekać na was, aż przejedziecie.
Co on ma?
Nie, to pewnie będzie tak, że mnie pieprzniesz, ty wypadniesz, ja wypadnę, a
Macie trzy czołgi. Jest
O nie, on ma tego
Shepard przejedzie.
Ale to...
Jest taka szansa.
fantoma.
No to...
O, właśnie, tak mówiłem. Widzisz? Ja jestem wróżką jak Shepard.
<laughs> Shepard to
Z fusów to...
Shepard, jesteś wróżką?
jest ten.
Ej, ty, ziomek, nie myślałeś, żebyś...
Włosów łonowych z dupy to wywróżyłem.
<laughs> Myślałeś, że pójdziesz na psychologię może? Bo ci dobrze idzie.
Ty, plus jeden akurat.
O nie,
Okej.
Shepard to wróżka.
nie, nie!
<laughs> Ale nie założyłem tego żartu na początku, ale ten żart był Pax idealny.
Dobra, Shepard wypadł. Ej, robię, to jest to samo, co Shepard strącający każdego z nas po kolei po prostu z pierwszego miejsca.
O.
Jezu.
Dosłownie to samo.
Ale co, co, co?
<laughs> Wróżko
Siema.
Ale to, na, znaczy, no to tak, no to, to, to bym właśnie robił.
jak Shepard.
Tak,
Tak
Ale bym cię boczek,
tak.
bym zrobił.
ale bym cię boczek, boczek,
Nie,
Tak bym robił.
no.
chodziło o to, że wcześniej nas strącałeś, jak my jechaliśmy, wiesz, na pier... <laughs> Fuck, jesteś debilem.
No nie, jesteś pierwszy, nie ma.
Szmatławcu ty.
Ale to ty strącasz siebie tylko przecież.
Ale ciebie też. Więc...
Ale mi to nie zależy, przecież wy będziecie w tej samej pozycji co ja.
Jak ci nie zależy? Jesteś pierwszy, tobie zawsze zależy na wygraniu.
Ale ja jestem cały czas pierwszy.
Złoty. Przestań.
Nie jesteś, zaraz nie będziesz.
Złoty, złoty,
Zaraz nie będziesz.
Boczku ty.
złoty. O kur... Ty jesteś tu! Ja pierdziel, nie widziałem cię! Zapatrzyłem się! Zapatrzyłem się na drugi monitor! Nie, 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 nie!
No, żeś psu w dupę. Jedź, boczek mnie tym samochodem, no.
Dawaj teraz, Sylo.
On się tu...
Dawaj, Sylo, wypchaj go. No wypchaj go!
Nie, no. No dobra.
Chciałeś go ominąć, widziałem to.
No bo on się tu dziesięć minut będzie o tę ścianę odbijał.
No i niech się tutaj... O, panie, teraz ja.
<laughs> Jeszcze raz,
Przejechać.
A zablokuj go na chwilę i chodź dalej, Pax.
jeszcze więcej onomatopoiów.
Ej, i każdy z nich przejechał, także kto tam jeszcze chce się palnąć?
Rudy został.
Chcesz się palnąć, czy nie chcesz
Rudy, walnij go,
<laughs>
się palnąć? Bo oni
walnij!
Rudy się nie
Ja go
jadą
dostał, ty.
walnąłem.
fantomami.
Rudy się nie dostał.
Ja go walnąłem, Rudy.
Oni jadą fantomikami.
Nie, Rudy obsrał zbroję.
Ta.
Dobra, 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 dobra.
Nie, ale to przecież ja jestem ostatni,
Mhm.
No, tak, Shepard na tym
Tak.
kurwa, byłbym jeszcze dalej!
stracił, to prawda, to
Ja
Super.
prawda.
myślę, a nie mam ujemne I Q jak
<clears throat>
Obsranet, zbroja
drugie i trzecie miejsce.
Ta, obsrana, no.
obsranet.
Dobra, tam iOSy, kurde, dobra, to zaktualizuj coś, nie wiem, może.
I tak nadgonicie, chłopaki,
Sylo, ale nie
Jedź, Paksik, jedź, jedź, jedź,
nadgonicie
pukaj, dobra?
jedź, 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 jedź.
teraz.
Dobra, dobra.
Nadgonicie, jadę zwykłym samochodzikiem na ten moment, także nadganiacie w pięć
No nie, no nie, hamuję, czekam na
No ty, ty...
sekund.
ciebie. O, dobra.
No przecież, Sylo, ja specjalnie zjeżdżam tam, gdzie się jeździ.
O, co ty, boczek, odwaliłeś zakaszane teraz, ty?
Tu rura była, chłopie!
Ty chłopie, większej rury od ciebie to nie ma, ale...
O, największa rura w mieście.
<laughs>
<laughs> Wypadł tym boczkiem z
Przemyślańska rura.
Dobra.
powrotem na mapę.
Dobrze, bardzo dobrze, Sylo.
Dobrze, i Sylo na
Bardzo mi się to podoba.
Dobrze, Sylo, dobrze.
pierwszym, let's go.
Nie.
Nieprawda, Hogaty pierwszy dalej.
Dobrze, Sylo,
Boczek jest pierwszy.
A nie, dobra, jednak ja, jednak ja, to prawda.
dobrze, Sylo.
Jeszcze chwilę, zanim mnie Sylo nadgoni. To tak, teraz Shepard nas wydupca.
Ale cisna za tobą.
Tu, tu, tu,
Bardzo
Kogo
tu, tu,
dobrze.
wydupca, tego wydupca.
tu.
Ja unikam.
Yy, Hogaty pierwszy, dasz radę, dasz radę.
Czekaj, Sylo, Sylo co?
Gówno!
Zdążysz, Shepard.
Sylo what?
Nie.
Ale teraz udało ci się to, no.
Ale
O.
No wiem, wiem, widziałem, widziałem, że
chciałem, próbowałem, jechałem do niego, jechałem, jechałem.
Tak, próbował, próbował, to fakt.
Aj, mi to zawsze. A, szkoda gadać. Flash na
Tak,
Hmm, samolot teraz
rampę.
dokładnie.
jest, panowie.
O, samoloty.
I kij w dupę.
O kurczę, ładne to ładne.
A, samolot bez sensu, bo to tym się nie da strącić nawet.
A.
Da się przecież. Ty wiesz o tym, że tym dalej jest, można dotknąć, nie?
Do, dobrze, że Sylo wydał już opinię.
Aha, okej.
Więc...
Przepraszam, panie mecenasie, najmocniej przepraszam.
Uuu.
<laughs> Opinia wydana przez Syla.
<laughs> No.
Opinia wydana.
Wow.
Jednogłośna, jednoosobowa.
Tak.
Ale jaka za to uczciwa i
Komisja. Ej,
Chociaż u Syla to
prawdziwa.
wracamy na face to face, panowie.
nie jest aż takie...
Super.
Samolotami?
Super.
<laughs> Nie, to debilu.
Nie.
O, Shepard jeszcze.
O, Shepard tu jeszcze jest, co jest?
Jezu, no, no.
<laughs>
Dzień dobry, no tak, ja mówiłem właśnie, dlatego nie
No.
Dzień dobry.
biłem się z czołgiem.
To prawda.
Kretynie.
Widzisz? I nie biłeś się, a i tak jesteś ostatni.
Shepard zaraz dalej będzie leciał samolotami.
Aj.
O, Bugatti mam.
Tak, ale byłbym jeszcze dalej, rozumiesz?
Oj,
Bugatti.
Czy, czy nie? Czy trzeba napisać?
frajerzyna efeczkę pali, widziałem.
<laughs> O, użyłem tych szarych komórek.
Shepard, wyprzedzam cię! Jadę samochodem i cię wyprzedzam.
Ej, co zrobiłeś, frajerzyno, Pax?
No, żeby wygrać z frajerem, trzeba się zniżyć do jego poziomu, wiadomo.
Pax, frajerzyno, co zrobiłeś?
A, no tak, nie, nie, Pax, ale to wiesz o tym, wiesz, Pax, o tym, że generalnie jak ktoś kradnie i ty kradniesz i mówiąc, że o, a ktoś inny też kradnie, to wtedy
Pax, frajerzyno. <clears throat>
Ale ja nie... Ale ja nie
jesteś złodziejem, nie?
A wiesz o tym, że kto kradnie i
kradnę, żeby
To nie, ty jesteś frajerem,
odbiera, ten się
Ale jak ktoś jest
przerwać
później w piekle
jesteś frajerem.
frajerem i robi frajerską
poniewiera.
Przykro mi.
czynność, to też jest frajerem.
You, you are frajer, tak?
No, ale jestem drugim
No, you are a frajer
To jest, wiesz, to
frajerem, a ty jesteś top
now.
się, to się dokładnie
O ty!
jeden frajerów, elo.
tak nazywa hipokryzja.
Top jeden frajerów.
<laughs>
Eee!
Top jeden frajerów.
A, wolę być top jeden frajer niż
Się nazywa?
No i paj, znowu!
drugi nawet w byciu frajerem.
Znowu frajerzyna to robi, no nie wierzę, nie?
<laughs>
Jezu, ale mi się z tobą Shepard tak o!
No nie wiem, no Paksik, proszę cię.
Ale
Nie, no
Uwaga,
co ty,
dobra.
fantomami jedziemy.
Sylo, ty, co, co?
Widzowie cię zweryfikują, nie?
No już, jedzie boczek i nawet do prawej troszkę nie skręci.
Ale co ty chcesz, ale co ty chcesz ode mnie, Sylo, bo jak jakby...
Ej, ale ja skręcałem, ty pojechałeś w lewo, Sylo.
Brum, brum!
Nie skręca, jak ciebie słyszę w tym momencie. I to tak potężnie od środka.
Ale co, co, Sylo, o co ty teraz, dlaczego ty po pierwsze do mnie teraz wydymiłeś?
Ale tak było, Sylo.
Dlaczego, dlaczego?
Jak? Do tego pluję się, nie do ciebie.
Co się, co się dzieje?
Co jest?
O co chodzi? To jest tak, jak, jak gdybyś był na konferencji Prime'u?
Sylo, ale wiesz, że ty pojechałeś w moje prawo i powiedziałeś mi, czemu ty w prawo nie wjechałeś.
Nie.
<laughs>
Zjechałeś w moje prawo i się wysp...
To było moje prawo.
<laughs> To było twoje Sylo!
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 I czemu się nic nie stało?
O ty, rudy.
No, o! O! Ale...
Uwielbiam to, uwielbiam to w Sylu, po
Po co, Sylo?
Ty rydzu, ty.
prostu to jest przepiękne.
Czy ty znowu jedziesz fantomem?
Sylo do mnie się zwrócił, dlaczego w prawo nie pojechałeś?
<laughs>
Utkaj tam boczek, ten web swój boczkowy.
Bo jestem przed tobą!
Ej! Nowy future odkryłem w telefonie.
O kurde.
Future!
Future.
Leci sobie nowy future.
Nowy future!
Na futurach! Future.
Nowy future!
Powiadomienia od dołu się pojawiają teraz, a nie od góry.
Ziomek!
Nowy
Nowy
O!
future.
future!
Muszę
Co ty robisz?
Pax!
odetchnąć!
Debilu!
Muszę, muszę odetchnąć!
Ty masz kurwa dwa I Q.
Pax, ale update'a dostaliśmy!
O! O!
No.
Powiadomienia od dołu są, nie od góry.
Dostałem update'a od psychologa.
O!
Nie, nie, nie.
O!
O, to wróżbity?
Ej, czekajcie, bo mi...
Wróżki zębuszki, pamiętasz?
Ale ja już palców nie czuję coraz bardziej.
O, kolejne powiadomienie
Co jest?
Wypier.
dostałem, od dołu się pokazuje.
O!
Ale jaja teraz są, ty.
No ale jaja, panowie!
Ja jak berety. Ja jak berety.
Ale jaja!
<laughs> A Boczek wygrywa to. No nieźle.
Ale jaja.
No, widzicie. Bo go nie pukacie. Wiecie, dlaczego Boczek wygrał? Bo Shepard y, obstrał zbroję i go nie puknął.
Ale jaja.
I mnie skasował teraz rudy łeb.
<laughs> Rudy, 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 rudy łeb.
O.
Jezus, Jezus.
Spokojnie, panowie, e, możecie to jeszcze wygrać.
No i co? No i co, Paksik? Masz drugie miejsce, co ci chodzi?
Ale nie wjeżdżam, nie wjeżdżam.
Nie wjeżdżaj!
Sklepik!
Nie skaczcie tam!
Właśnie.
Nie skaczcie!
Ok.
Nie skacz tam!
Bo będzie drugie zara!
No to co? No to, to, to koniec wyścigu.
Ale my już jesteśmy ostatni, proszę.
A, no dobra, tylko możecie nie trafić. To jest taki problem.
No to najwyżej, no co? Kto nie trafi, ten ma
A.
Dobra, najwyżej.
pecha.
No to,
Okej.
No.
to najwyżej po prostu jakby.
Dobra. Luz.
Skaczę!
Patrz.
Ja nie dolecę, no.
Skaczę.
Dobra, będę czwarty.
<laughs>
Ale to dobra.
O kur...
Uuuu.
Gdzie to się?
Właśnie, właśnie o tym mówiłem, może nie trafić.
Na autostradę trzeba.
A to można gdzieś wyjechać na to na przykład ten.
No tak. Ale kto wie,
A podjechać tam się da.
Naprawdę?
czy szybciej podjedziesz, czy zeskoczysz drugi raz.
Ała.
No to to jest, wiesz, kwestia wygrania wyścigu już teraz.
Hazard! Hazardzik już.
No.
<laughs>
Bum.
O, ścigają się.
<laughs> Jak to? O?
Aaaa, hamulce nie działają w moim aucie, Shepard ma przerobione lepsze.
Nie, ja mam przecież podstawowe, debilu! Jakie? Przecież nie można było tutaj customowych.
Jezus, Sylo, ty jesteś głupi.
No dobra, to
Coś ty
Tak.
zmieniłeś sobie samochód.
zrobił?
Co, jadę?
No.
Ale, ale w metę mogłeś wjechać z innego punktu w ogóle szybciej.
No, metę mam. Ale ja sobie wjechałem z tego.